By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Chorzów. Tu mieszka i pracuje 40-letnia Iwona Mucharska, nauczycielka jednej z chorzowskich szkół.
Uczę w szkole od lat. Jednak sytuacja, w jakiej znalazłam się obecnie, jest dla mnie zupełnie nowa.
Nauczycielka jest zbulwersowana faktem, że spora część uczniów od pewnego czasu nie uczęszcza na lekcje.
Nie rozumiem takiego zachowania. Moja klasa ma najniższą frekwencję w szkole. Dla mnie jako nauczyciela jest to zawodowa porażka.
Nie chodzę, bo mnie nie ma i mam na to zwolnienie. Poza tym jestem zajęta ważniejszymi sprawami.
Nastolatka reprezentuje roszczeniową postawę wobec obowiązku edukacji, odkąd zajęła posadę obsmażacza tajskich faworków w oleju sojowym w jednej z wietnamskich restauracji.
Przyjechałam, bo ogólnie to dużo jeżdżę. Ci, co mnie znają, to wiedzą. Mieli wolne miejsce, ja akurat miałam ferie, obsmażałam i zostałam. Teraz czuję, że robię to, co lubię. Bez jakichś niepotrzebnych nikomu całych funkcji, Mickiewiczów czy innych słowackich. Tylko faworki. Faworki to przyszłość.
Ja jestem ogólnie na zawodach, bo sport to zdrowie, a zdrowie jest najważniejsze. Niech się w ogóle cieszą, że mogą mnie wystawiać do składu, bo gdyby nie ja, szkoła by nie miała żadnych medali.
Osiemnastolatek wychodzi z założenia, że jego wkład w życie szkoły jest wystarczający, by zwolnić go z obowiązku edukacji. Jak się okazuje, szkolne korytarze kryją i inne, mroczniejsze tajemnice.
Generalnie sytuacja jest taka, że wybrali mnie na skarbnika. Zaczęłam robić swoją robotę, ściąganie długów, w Sylwestra, święta, odwiedzanie osób po całym Śląsku. Obecnie zalega mi 10 osób i zaczęłam wyprzedawać wszystko, co mam. Po prostu muszę to pokryć. Biżuteria, kosmetyki, podręczniki w końcu też sprzedałam. Nie widzę perspektyw dla siebie w tej szkole. Moja przyszłość zależy od tego, jak sobie ułożę ją teraz. Zaczęłam ściągać długi profesjonalnie.
Nicole znalazła wprawdzie swoją pasję. Tomasz wygrywał międzyszkolne zawody. Lucjana tak naprawdę nigdy nie widziałam.
Jednak wagarowa sielanka nie trwa długo, przerywa ją niemiła niespodzianka.
Znaczy uważam, że klasa 3F jest najwspanialszą klasą w szkole ze względu na to, że co czwartek mogę mieć 2 godziny wolne, bo klasa po prostu nie przychodzi. A tak poważnie to uważam, że takie klasy należałoby rozwiązać.
Tego się nie spodziewałam. Profesor Ficyk dowiedział się o wszystkim i poinformował dyrekcję. Zagroził, że rozwiążą naszą klasę.
Przed chwilą dostałam wezwanie od pana dyrektora, że mam się natychmiastowo do niego stawić. Obawiam się, że to już jest naprawdę trudna sprawa. Bardzo się stresuję i denerwuję, no ale jednak jestem przewodniczącą klasy, dlatego muszę się postarać i wyjaśnić to wszystko. Dzień dobry. Przepraszam, ale w sekretariacie nie można kręcić. Nie kręćcie już, nie kręćcie. Później wszystko wyjaśnię, wyjaśnię.
Nasza ekipa postanawia zaczekać na zewnątrz, by dowiedzieć się, jakie są efekty tak niepokojącego w obecnej sytuacji zaproszenia.
Kasiu, jak tam?
O, no nie powiem, żeby to była najprzyjemniejsza rozmowa w moim życiu.
Po 30-minutowej rozmowie przewodnicząca relacjonuje nam cały jej przebieg.
Jeszcze gdy powiedział, że posłucha profesora Ficka i rozwiąże z naszą klasę, to już zupełnie, zupełnie po prostu jestem taka smutna i mam nadzieję, że moja klasa mnie posłucha i zrobimy coś z tą sprawą, ale naprawdę ja teraz nie mam już nastroju. Nie kręćmy, później, później.
Nazajutrz młoda dziewczyna postanawia porozmawiać z częścią obecnej klasy.
O, jakie macie pomysły? No teraz jesteście cicho i co? No błagam was, jakie pomysły macie?
Ja mam.
Słucham.
Możemy zadzwonić po Nicole, ona jest w Wietnamie. Ja to zaraz zrobię, to zaraz zrobię.
Mam nadzieję. Jeszcze jakaś propozycja?
Tomasz Łusiński mówił, że poszedł na zawody, ale za chwilę się mają kończyć, więc możemy spróbować go ściągnąć do szkoły.
Zadzwonisz do niego?
Zadzwonię.
Okej.
Młodzi ludzie mobilizują się, by nie doprowadzić do rozpadu ich klasy i zachwiania struktur uczniowskiej społeczności. Tydzień później.
Czy to prawda, czy to tylko plotki? O Boże, jesteście wszyscy! Chcemy się tańczyć! Jezu, jak dobrze was widzieć! Boże, Oliwia!
Klasa z radością przyjmuje informację, że dyrekcja, widząc ich obecnych, zmieniła zdanie co do jej przyszłości. Razem mogą się dalej uczyć.